Panowie z Holdmaru mają w planach przywieźć na bazę blisko czterdziestometrowy maszt. Żeby zapiąć to zlecenie, trzeba było pieszo wspiąć się niemal na szczyt, a w pasy słupołaza wskoczył sam Sławek. Do sukcesu zabrakło zaledwie kilku metrów.
Kamil nie ma szans!
Dobra, słyszysz? Pan opuszcza łańcuchy!
Chwila! Tak jak teraz, czy troszkę wyżej?
Jeśli można wyżej, to i...
Jak można wyżej, to wyżej!
dziesięć centymetrów! Mam dwa!
Jeszcze dwa!
Naprawdę?
Nie, już zostaw, może być.
Powinno być dobrze!
Dobra, złaź, nie siedź już tam!
No dobra, to chyba mogę podjeżdżać podnośnikiem.
No podjeżdżamy, ale już możemy się zacząć rozstawiać, nie?
Okej.
Przed prezesem spacer w dół, ale było warto. Gotowość do rozbiórki jest, a wymiana zwyżki prawdopodobnie do tej pory nie doszłaby do skutku.
Brawo! Brawo dla pana Sławka! Dziękuję <laughs> bardzo. Nie było tragedii.
Gratulacje, szefie. Szacun pełen, także no, jestem pełen podziwu.
Dzięki, Grzej, bardzo.
No, gratulacje.
Robert, widzisz? Nie wierzyłeś we mnie, co, Robuś?
Wierzyłem.
Ciężko było, ale żeśmy zaoszczędzili z godzinę czasu. W tym momencie wjeżdżamy koszem na górę, bierzemy szlifierki kątowe i będziemy obcinali cztery główne nogi. Go?
Zapraszam.
Jedziemy. Grześ, boisz trochę się?
A co mi tam zależy?
Proszę o zezwolenie na cięcie z dołu tam. Wszystko jedno, tutaj może być mniej więcej?
Jak wam pasuje?
Dobrze jest, może być.
Dobrze jest, może być, pan mówi.
Gitara, jedziemy.
Szczyt masztu zawiśnie na łańcuchach dźwigu, więc można bezpiecznie przecinać konstrukcję.
Grześ, ja już, a ty masz czy nie? Dobra, puść mnie.
E, bo już się złamała!
W lewo tylko, w lewo.
Oj, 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 oj.
Troszkę na dół, dobra, i troszkę na dół jeszcze teraz. Uważajcie, żeby w samochód nie poleciało!
Nie poleć, nie poleć.
Z drugiej strony, Robert, z drugiej strony trzymaj! Przejdź z drugiej strony, Robert!
Z tamtej, z tamtej, z tamtej, z tamtej.
Ale przytrzymaj go, bo może odbić.
Co odbić? Teraz to już się nie odbije.
Podpinamy łańcuchy jeszcze. Grześ, trzymaj te dwa.
Dobra.
Dwa ty trzymaj lewe, ja, ja trzymam prawe.
Dobra, tak jak teraz jest na trzech, to to pójdzie. Dobra, nie ma sprawy.
No dobra, no to jak jest dobrze, no to tyle. Dobra.
Można jechać.
Pozostała część masztu jest póki co związana z gruntem. Ostatnie cięcia uwolnią ją i zawiśnie na łańcuchach identycznie jak szczyt masztu.
Ale Grześ, tak troszeczkę jest głową, trochę pomyśl, jak to zrobić, nie?
Dawajcie, walimy tutaj raz, dwa, trzy, tutaj myk, myk, myk i wyjeżdżamy z tym do
Tak jest, tak.
No to panowie, diaksy w dłoń.
góry.
Szkoda czasu. Grzegorz, trzymaj to! Kamil! Kamil! Trzymać to! Trzymać! Grześ, ty też ucięte czy nie? Czy ucięte? Dobra. Uwaga!
Niebezpieczeństwo minęło. Kratownica niebawem wyląduje na ciężarówce Holdmaru. Sławek ma powody zarówno do zmęczenia, jak i do satysfakcji. Czy ta skórka była warta wyprawki?
Reasumując, dźwig nasz kosztował z podnośnikiem tysiąc pięćset złotych, robocizna i paliwo mniej więcej koło tysiąca. Za maszt mamy wziąć koło czterech tysięcy złotych. Dwa i pół na koszta, półtora będzie zarobku. Przy sobocie nie jest źle.